Szczęść Boże, witajcie w drugą niedzielę Adwentu, gdzie mamy ósmego grudnia, a więc przeżywamy dzięki dyspensie z Watykanu uroczystość Niepokalanego Poczęcia. Ewangelia według świętego Łukasza. W szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, do dziewicy zaręczonej z mężczyzną o imieniu Józef z rodu Dawida. Dziewicy było na imię Maryja. Anioł przyszedł do niej i powiedział: raduj się, łaski pełna, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co znaczy to pozdrowienie. Wtedy anioł powiedział do niej: nie bój się, Maryjo, bo Bóg cię obdarzył łaską. Oto poczniesz i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Będzie on wielki, zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwo nie będzie miało końca. Wtedy Maryja zapytała anioła: jak to się stanie, skoro nie znam pożycia małżeńskiego? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i osłoni cię moc Najwyższego. Dlatego święty, który się narodzi, będzie nazwany Synem Bożym. Oto twoja krewna Elżbieta pomimo starości poczęła syna i jest już w szóstym miesiącu, chociaż uważa się ją za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. A Maryja tak odpowiedziała: jestem służebnicą Pana, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Ta uroczystość Niepokalanego Poczęcia to jest przede wszystkim wielkie świętowanie kobiecości, wielkie dostrzeżenie kobiecości, bo musimy pamiętać o jednej kwestii. Choć dzisiaj próbujemy tę rzeczywistość zupełnie odmienić. Do przyjścia Chrystusa na świat kobieta w starożytnej kulturze miała rolę drugorzędną. Nie miała żadnej możliwości być na równi z mężczyzną. I tutaj nagle, kiedy Chrystus przychodzi, dzięki temu, że przechodzi przez Maryję na świat, wynosi na najwyższy z możliwych piedestałów godność kobiety. Nagle kobieta nie tylko, że jest równa godności mężczyźnie, ale w swoim macierzyństwie wręcz go przewyższa. To była rewolucja. Rewolucja w tamtych czasach. I dzisiaj wiele ruchów jest takich, które próbują odkryć godność kobiety bez Chrystusa. Oczywiście można kłamać tę historię, ale nie możemy zapomnieć o jednej rzeczy, że to dzięki Chrystusowi dzisiaj kobiety mają taką samą godność jak mężczyźni, że mogą razem z nimi zasiadać do stołu i mają to samo do powiedzenia co mężczyźni. Ma ktoś wątpliwości? Niech spojrzy tylko na inne religie i zobaczy rolę kobiety w tamtych religiach. I wtedy nagle zobaczy, co się naprawdę wydarzyło dwa tysiące lat temu. To była totalna rewolucja, ukazująca kobietę w swojej największej, najpiękniejszej godności.
I oczywiście możemy tę historię przekłamywać. Bóg nam wszystko wybaczy, bo jest miłosierny, ale pamiętajmy, że natura okaleczona swojej yy, tożsamości w pewnym momencie będzie dopominała się swego. To tak a propos dzisiejszego dnia, dlatego wszystkim paniom jeszcze raz składam najlepsze życzenia. I patrzymy na Maryję, która dzisiaj wypowiada swoje fiat. Niech mi się stanie według Twego słowa. Niesamowita radość. Ale zobaczcie, to jest radość inna od tej, którą nam proponuje świat. Radość, w której Maryja po tym swoim fiat mówi tak dla Boga. Zmienia koncepcję życia, bo zupełnie musiała przeorganizować swoje życie. Nagle w tej radości idzie do Elżbiety, która jest osobą już w ciąży, potrzebuje opieki, a Maria sama jest w ciąży. Zobaczcie, na czym polega to fiat? Na tym, że człowiek staje się darem dla drugiego. Bo taką siłę daje nam Bóg. I dzisiaj wszystkim nam życzę, byśmy, patrząc na Maryję, potrafili odkrywać, że w tym naszym powiedzeniu Bogu tak kryje się niesamowite doświadczenie, żeby w imię tej miłości stawać się darem dla tego świata.